Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczdao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku kolejnych informacjach na temat nowego wydarzenia, które wprowadzi nas do nowego rozdziału trzeciego. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie nadchodzącego wydarzenia, które wprowadzi nas do rozdziału trzeciego. A więc, jak sami dobrze wiecie, przez ostatnie kilkanaście tygodni w internecie, a głównie to na Twitterze, pojawia się mnóstwo informacji odnośnie rozdziału trzeciego, sezonu dziewiątego, eventu, no i kilku innych bardzo ciekawych rzeczy. W ostatnim czasie na tym kanale pojawiło się mnóstwo filmów o rozdziale trzecim, no i dzisiaj również pojawia się informacja odnośnie eventu, który teoretycznie to ma nas wprowadzić do nowego rozdziału trzeciego w sezonie pierwszym. Dodam tutaj od razu, że informacje, które przedstawię wam w tym filmie, są na bazie tego, co w ostatnim czasie pojawiło się na Twitterze, no i tego, co przedstawili nam likerzy ogólnie w internecie. Jednakże zanim przejdziemy do informacji, oczywiście tych nowych, to chciałbym jeszcze wam przypomnieć o kilku innych informacjach na temat tego samego wydarzenia, czyli jego przebiegu, no i kilku innych rzeczy. A dokładniej z tego, co poinformował nas Hypex dwudziestego siódmego października na swoim koncie na Twitterze, to nowe wydarzenie, które pojawi się w tym obecnym sezonie ósmym, rozdziału drugiego, będzie nosiło nazwę Guava. Dodam tutaj od razu, że jest to nazwa kodowa i niestety, ale niekoniecznie będzie to nazwa ogólna całego wydarzenia, ponieważ nazwa kodowa niekoniecznie musi być tą ogólną nazwą, która pojawi się na samym wydarzeniu. Co więcej, w tym samym poście pojawiło się siedem podpunktów, w których mogliśmy się dowiedzieć, co dokładnie pojawi się na evencie i między innymi jest to atak, później jest promień, naruszenie, most, ucieczka, lobby i na sam koniec ma pojawić się wir. Co do takiego dokładnego opisu tych wszystkich podpunktów, to jest to między innymi pod pierwszym podpunktem, czyli atak, to królowa rozpoczyna swój atak, zaraz później promień, czyli laser wystrzeliwuje promień w punkt zerowy, później jest naruszenie i naruszenie podziemnego kompleksu, który znajduje się na mapie. Zaraz później, czyli w czwartym podpunkcie, mamy most do punktu zerowego i na tamtym jest to most, później mamy ucieczkę i jest to po prostu ucieczka, później lobby, czyli normalny ogólny powrót do lobby, no i na sam koniec jest wir, który pochłonie całą rzeczywistość. I jak widać, ten ostatni podpunkt, czyli siódmy, który oznacza, że wir pochłonie całą rzeczywistość, dał dużej ilości osób do myślenia i to, że w grze może pojawić się nowy rozdział trzeci sezonu pierwszego. Jednakże poza tymi informacjami przez ostatnie kilkanaście dni nie pojawiały się żadne i to dosłownie żadne informacje aż do dnia wczorajszego czy tam przedwczorajszego, ponieważ poznaliśmy dokładną datę eventu, no i przy okazji czas jego trwania. Całe wydarzenie tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim z tej informacji, która pojawiła się w internecie, ma odbyć się dokładnie piątego grudnia o godzinie dwudziestej drugiej.
piątego grudnia przypada dokładnie na niedzielę i z tego, co możemy się dowiedzieć, no i z tego, co możemy zobaczyć dokładnie na tej grafice, to z tej informacji możemy wywnioskować, że data jakby wygaśnięcia tego wydarzenia będzie na dokładnie dwudziestą drugą dwadzieścia. Jak sami dobrze wiecie, twórcy gry bardzo często lubią robić różne rzeczy o równych godzinach, czyli przykładowo jakieś eventy pojawiają się zawsze o pełnej godzinie, no i w tym przypadku możemy spodziewać się, że całe wydarzenie pojawi się dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej. Musimy też pamiętać, że bardzo często pojawiają się jakieś problemy i wydarzenie pojawia się albo pięć, albo dziesięć minut później, no i oczywiście ogólny koniec tego wydarzenia również się przesunie, ale sam event ma trwać około dwadzieścia minut. Jeżeli mówimy tutaj, że event będzie trwał równe dwadzieścia minut, czyli całe wydarzenie od początku do końca, nie licząc tego oczekiwania na start eventu razem z opóźnieniem, to serio event ten będzie jednym z najdłuższych eventów w historii całej gry Fortnite. No i tutaj chciałbym przekazać kilka informacji dla osób, które w niedawnym czasie zaczęły grać w Fortnite'a i nie ogarniają jeszcze eventów fabularnych i tak dalej, to całe wydarzenie rozpocznie się dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej, a do gry lepiej wejść kilka godzin wcześniej, ponieważ to właśnie na takich wydarzeniach pojawia się naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo problemów technicznych po stronie Fortnite'a i nieraz była taka sytuacja, że kogoś nie wczytało do wydarzenia. Co ciekawe, same tryby okresowe, no i cała ta reszta zostanie wcześniej wyłączone, tak więc nie będziecie mieli problemu z tym, żeby wejść do samego wydarzenia, ponieważ nie będzie żadnego innego dostępnego trybu, w którym będziecie mogli grać w tamtym momencie. No w sensie podstawowe tryby, czyli solo, duo, oddziały, no i oczywiście wszystkie areny zostaną wyłączone albo trzydzieści minut wcześniej, czyli około dwudziestej pierwszej trzydzieści, albo o godzinie dwudziestej pierwszej. Za to laboratorium bojowe, no i wszystkie tryby w trybie kreatywnym, nawet te czasowe, które możecie po prostu sobie włączyć z lobby, zostaną wyłączone trzy czy tam cztery godziny wcześniej, ponieważ wtedy zaczyna się strefa na trybie kreatywnym. Po najbliższej aktualizacji osiemnaście kropka czterdzieści, która będzie ostatnią aktualizacją tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim i trafi do gry Fortnite w najbliższy wtorek, poznamy dosłownie wszystkie szczegóły odnośnie tego tematu, ponieważ jak sami dobrze wiecie, każda ostatnia aktualizacja danego sezonu zawsze wprowadza wszystkie i to dosłownie wszystkie informacje odnośnie wielkiego wydarzenia tego danego sezonu. Tak więc i w tym przypadku już za niecały tydzień poznamy wszystkie i to dosłownie wszystkie szczegółowe informacje odnośnie wydarzenia tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim. Dodam tutaj od razu, że niekoniecznie wszystkie informacje pojawią się od razu po tej aktualizacji, ponieważ większość z nich pojawi się albo tydzień, albo dwa tygodnie później, ponieważ zanim trafi do gry całe wydarzenie, minie około trzy tygodnie. Dodam tutaj od razu, że większość plików tego wydarzenia, jak i każdego innego, które było w grze, pojawią się dopiero kilka godzin przed samym jego startem, a jak sami dobrze wiecie, jego planowa data startu przypada na piątego grudnia, godzinę dwudziestą drugą.
Tak więc już około dwa dni wcześniej, czy tam dzień, polecam nikomu i to dosłownie nikomu nie wchodzić na różne strony z Fortnite'a, na Twittera, no i tak dalej, ponieważ możecie trafić na osobę, która przez przypadek wstawi wam informację odnośnie całego tego wydarzenia i po prostu dostaniecie spoiler. Ja sam dwa czy tam dzień wcześniej nie będę wchodził na Twittera, ponieważ sam nie chcę sobie zaspoilerować tego wydarzenia, no i też radzę wam po prostu tam nie wchodzić, żeby nie dostać żadnego spoileru. W ostatnim czasie już i tak poznaliśmy wystarczająco informacji odnośnie tego wydarzenia, które oczywiście jeżeli będą prawdziwe, to zaspoilerowały nam prawie całe wydarzenie tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim. No i oczywiście pamiętajcie, że na tym kanale również pojawi się specjalny live z tego wydarzenia, tak więc jeżeli nie będziecie mogli wtedy grać w Fortnite'a, to polecam sobie wbić na ten kanał, żeby zobaczyć na żywo całe wydarzenie. Ja sam będę nagrywał ten event bez żadnego komentarza, tak więc jeżeli serio interesuje was ten temat, to polecam subskrybować ten kanał, a na pewno nie przegapicie tego streama. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kilku ostatnich wycieków oraz informacji na temat wielkiego wydarzenia. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach, które dotyczą wielkiego wydarzenia i czy według was ten event będzie fajny, czy może jednak nie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!